5, 4, 3, 2, 1, start. 70, lewy 6, 20, prawy 4 plus, prawy 4 plus, przechodzi z uwagą, lewy 4 minus, późny długi nie tnij. Lewy 4 minus, późny długi nie tnij, do prawy 4 nie tnij. 30, lewy 4 schamuj, schamuj do prawy 2 plus, schamuj do prawy 2 plus. 70, lewy 4 dłuższy, lewy 4 dłuższy i 150, 150, lewy 6 do szczytu, szczyt z uwagą, lewy 6 do szczytu, szczyt z uwagą, 80 prostój, prawy 5 i 100 prostój przez mostek, uwaga hopa, do lewy 4 plus szczytem. 100, 100 do szczytu, lewy 5 i 70, prawy 4, do prawy 4 dłuższy, do szczytu i 10 schamuj, lewy 3 z drogi. Lewy 3 z drogi. 100, lewy 4 późny dłuższy i hamuj z uwagą, prawy 3 z drogi syfek. Prawy 3 z drogi syfek. 50, prawy 5, do 150, 150 prostuj do szczytu i 70, prawy 2 minus w tył. Prawy 2 minus w tył. Przechodzi. Lewy 4 długi. Przechodzi w prawy 4 słupek zacisk. Prawy 4 słupek zacisk. Do lewy 4. Prawy 4 słupek zacisk. Do lewy 4 i 50 prawy 4 krótki. Do lewy 4 krótki zahacz. Do lewy 4 krótki zahacz. 50 prawy 4 i 80 lewy 5 na szczycie. Lewy 5 na szczycie. 150, 150 max prawy i 50, 5 prawy zahacz, szczyt środkiem. Szczyt środkiem 80, lewy 5, zacisk w 4 szczytem. Zacisk 4 szczytem.
Zaciska 4.
Zaciska, dobra, 55 prawy i szczyt 10 schamuj przed znakiem prawy 3 z drogi. 70, lewy 5 plus i 80 max prawy, 100, 5 prawy i 85 prawy 4 nie tnij, prawy 4 minus, prawy 4 minus, do lewy 1 w tył, do lewy 1 w tył. I lotna.